A i witam serdecznie wszystkich, słuchajcie, nowy update, nie wiem, czy zauważyliście, ja na pewno zauważyłem, nie, właściwie to mi ktoś powiedział, ale nie pamiętam dokładnie kto. Tak, są nowe Star Powery, to jest taki mini update właściwie ukryty. Tutaj macie to w informacjach w grze, a ja wam od razu pokażę, jak to działa w, w rzeczywistości. Mamy update do Daryla, który po zarolowaniu dostaje e, pełną amunicję, mamy Mortisa, który ma dłuższy skok i mamy Leona, który się regeneruje sześćset na sekundę. Po prostu masakrycznie. To są zabójcze, po prostu zabójcze Star Powery, które kompletnie zmienią grę, według mnie przynajmniej. Myślę, że nie jestem ekspertem od tej gry, ale się trochę znamy. To jest stary Star Power. Mortis wysyła energię z pokonanego, a to znacie stary Star Power i po prostu on się regenerował. Natomiast teraz, e, jeśli chodzi o niego, ma po prostu dłuższy skok. E, ma olbrzymi skok, zaraz zobaczycie. E, tu jest Hard ze mną, który nagrywa ten odcinek. On prawie jest w stanie te sześć oczek do mnie, właściwie ja jestem na siódmym oczku, tak jakby, takim umówionym. On jest w stanie do mnie właściwie doskoczyć, zobaczcie, a normalnie jego skok jest połowę krótszy. Czyli to teoretycznie daje możliwości zbierania większej ilości skrzynek. Nie wiem, czy Mortis może przeskakiwać przez wodę. Właściwie to nigdy tego nie testowałem, ale z tymi sześcioma oczkami to by było mega. No i to jest właściwie to, jeśli chodzi o Mortisa, może zdecydowanie szybciej i dalej uciec, to się ładuje. To jest taki pasek jak na Bibi macie, no więc potrzeba kilka sekund, żeby się to naładowało. To jest jeśli chodzi o Mortisa. E, oczywiście tutaj z Hardem jeszcze testowaliśmy kilka, no niestety, kto podskakuje do niego, ten ginie. Gwiezdna moc, stalowe obręcze to znacie, że on ob-, otrzymywał przez trzy i pół sekundy mniej obrażeń, a teraz do Daryla nowa moc jest, że po skoku od razu ma trzy strzały, czyli ma trzy strzały, skacze i ma trzy strzały. Po prostu masakryczne, to jest taki gameplay można z tego robić. Właściwie on jest nieśmiertelny, je-, znaczy właściwie ma nieograniczoną ilość y, amunicji, o może tak. Oczywiście jest łatwiej go zabić wtedy i może teraz strzelać, zobaczcie, rolowanie i kolejne trzy strzały. A wiecie, że Daryl jest całkiem mocny, on zaraz, zaraz za Szelką i zaraz za, y, za y, Bullem, powiedzmy jest na trzecim czy tam na czwartym miejscu, jeśli chodzi o siłę. No naprawdę niezły i ma nawet troszeczkę y, tego zasięgu, także Daryl jest mega. Kolejne rolowanie, trzy strzały wcześniej i trzy strzały potem. Szybciutko przechodzi, po prostu masakrycznie. Y, To jeśli chodzi o Daryla, no moim zdaniem te postacie y, będą teraz grane zdecydowanie. Y, Dzięki w ogóle wielkie za te wszystkie lajki, za te komentarze. Dzisiaj taki widzicie szybciutki odcinek. Nie chciałem was specjalnie wysysać siły i energii, bo tamten coś słabo wam poszedł z oglądaniem całości. Tak, jestem serdecznie chciałem podziękować tym wszystkim, którzy naprawdę oglądają całe odcinki moje i zostawiają te fajne komentarze. No i oczywiście, jeśli możecie, zostawcie lajka i zaraz będzie, zaraz będzie kolejny Star Power. To Leona nie mam, więc w ten sposób oczywiście on tutaj miał przyspieszenie, dwadzieścia cztery procent przyspieszenia, a teraz ma Po aktywowaniu swojego superataku Leon odzyskuje sześćset punktów życia na sekundę, czyli też staje się poniekąd nieśmiertelny. To na sam, niesamowite będą gry teraz, bo on znika, leczy się i wyskakuje z całą energią. Już teraz nie jest tylko szybkość, tylko też się leczy. On właściwie jakbym go nie strzelał, to się leczy do pełna w te dwie trzy sekundy. Masakrycznie szybko to idzie. E, tutaj widzicie Harda brał, on sobie nabija kolejne, zaraz idziemy na dół. Teraz będzie kolejne utility. E, no i co? No i to jest moim zdaniem, moim zdaniem, teraz kto tylko wydropi tego powera, to będziemy je widzieć w grze. Napiszcie mi tutaj w komentarzach, co sądzicie. Macie również ankietę, czy podobają się wam takie odcinki. Jeśli chcecie, tam ta ankieta była wcześniej. E, także zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w głosowaniu, zostawianiu komentarzy, lajkowaniu, lajkowaniu, lajkowaniu. E, będę, będę mega wam wdzięczny, no bo no, na tym polega YouTube, no bez was tego YouTube'a nie ma, niestety. Sam sobie mogę zrobić najlepszy odcinek, ale bez was on nie będzie najlepszy. E, no i wiecie, <clears throat> jest tutaj, <laughs> tak, tak, on się teraz regeneruje, no ale niestety wiecie, że tylko jeden może przeżyć. <laughs> No i tak to, tak to wygląda, jeśli chodzi o nowe Star Powery, a tutaj Pandora. Mamy dzisiaj dziewiąte miejsce mieliśmy, jeśli chodzi o top klany kropka p l. Całkiem fajnie to wygląda. Pamiętajcie, macie nagrodę do wygrania dla tych, co zostają u nas w klanie. E, w poprzedniego odcinka, jeśli jeszcze nie wiecie, jaka to nagroda, to oglądnijcie poprzedni odcinek. No i to by było tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa! Ha, pewnie wszyscy poszli już. No jak wyłączam nagrywanie, to i tak wszyscy idą. No. Ci, co zostali, nie wiedzą, że, że będą nagrodę mogli dostać? Jak napiszą twoja długa noga? Co? Będą mogli grać o boksa? Hm, no dobra. Twoja długa noga. Do zobaczenia.